Witam Państwa serdecznie. Największy pośrednik w obrocie nieruchomościami na rynku w Polsce WGN postanowił rozszerzyć swoją działalność o nową dziedzinę, czyli WGN Kredyty. W tym momencie będę rozmawiała z panem Tomaszem Muzyką, który jest członkiem zarządu grupy Credit House. Firma ta zajmuje się pośrednictwem kredytowym i grupa WGN postanowiła zawiązać taką działalność z grupą Credit House odnośnie kredytów. Witam serdecznie.
Witam Panią.
Panie Tomaszu, proszę powiedzieć kilka słów na temat Państwa firmy, jakie ma doświadczenie na rynku kredytów hipotecznych.
Tak, jesteśmy firmą specjalizującą się w kredytach hipotecznych. Działamy od kilku lat. Wspólnicy, jak i osoby z zarządu to są osoby, które wcześniej pracowały w bankach, także zajmowały się kredytami hipotecznymi. Także po naszej stronie mamy bardzo duże doświadczenie w zakresie produktów hipotecznych. Do tej pory działaliśmy tylko i wyłącznie w oparciu o nasze własne oddziały zlokalizowane w największych miastach, a ostatnio dzięki umowie tutaj z grupą WGN rozszerzamy naszą ofertę na biura nieruchomości działające w ramach grupy WGN, dzięki czemu klient ma możliwość uzyskania porady kredytowej, tak, pełnej obsługi kredytowej w biurze WGN. Dysponujemy zapleczem technicznym, merytorycznym, naszymi dosyć dużą wiedzą naszych doradców. Współpracujemy z kilkunastoma, praktycznie chyba z 20 bankami funkcjonującymi, jeśli chodzi o kredyty hipoteczne, co daje naszym tutaj firmom możliwość zaprezentowania i zaproponowania klientowi bardzo szerokiej oferty kredytowej.
Czyli rozumiem, że jest to pewnego rodzaju nowość na rynku nieruchomości. W jednym miejscu i czasie klient ma możliwość załatwienia kilku ważnych dla niego procedur, czyli między innymi podpisania umowy na nieruchomość, sprzedaż nieruchomości, a także na umowę kredytową. Co Pan na ten temat może powiedzieć o ułatwieniach właśnie dla klienta?
Tak, bez wątpienia jest to nowość, jeśli chodzi o mariaż między z firmą stricte zajmującą się pośrednictwem kredytowym, a firmą zajmującą i specjalizującą się w obrocie nieruchomościami. Mamy na rynku firmy, które oferują jedne i drugie usługi.
Ale mamy do czynienia po raz pierwszy z typowym mariażem, który pozwala grupie i biurom należącym do grupy WGN swobodne przystępowanie do naszej współpracy i rozszerzanie i tworzenie tak naprawdę nowego pośrednika, można powiedzieć, na rynku, który będzie działał pod marką, własną marką WGN Kredyty. Także to jest na pewno jakaś tam nowość, ponieważ tak naprawdę tworzymy nową markę i nową jakość. Uzupełniamy też ofertę biura nieruchomości o kolejną usługę, jaką jest pośrednictwo kredytowe, co z kolei daje no, wymierne korzyści klientowi, jak i korzyści dla biura nieruchomości.
Proszę w takim razie powiedzieć jeszcze kilka słów na temat obecnej sytuacji na rynku kredytów hipotecznych. Jak to się przedstawia w ostatnich miesiącach?
No, jeśli chodzi o ten ostatni kwartał tego roku, mamy ciekawe oferty ze strony banków. Myślę, że poziom marż, które oferują banki, już sięgnął dna, w tym sensie, że banki nie będą raczej zainteresowane kolejnymi obniżkami. To są marże na poziomie 1 punktu procentowego, czasami odrobinkę niższe lub wyższe. Wiele ofert z zerową prowizją, szereg promocji, które banki obecnie proponują. Także myślę, że jest to dobry moment z punktu widzenia cenowego, jeśli chodzi o kredyty, na podjęcie decyzji o czy to zmianie swojego miejsca zamieszkania, czy nawet z punktu widzenia inwestycyjnego. Pomimo tego, że wszyscy mówią o kryzysie i straszą tym kryzysem i on pewnie w jakiś sposób będzie odczuwalny, no niemniej jednak jest to też jakaś możliwość, jakaś okazja do inwestycji w nieruchomość finansowanej kredytem.
Dziękuję w takim razie, Panie Tomaszu, za rozmowę.
Dziękuję.
Dla WGN TV mówiła Alicja Dębiec.